Zanim przejdziemy do fitów The Nitro Zyniaka, chcę Wam polecić aplikację Hype Hunter, która wysyła powiadomienia o najlepszych okazjach ze świata streetwearu na buty, ubrania i akcesoria, więc jeśli chcecie kupować dużo taniej, to koniecznie ją pobierzcie. Dostępna jest na Androida oraz na iOS-a, więc linki jak zawsze macie w opisie, pobierajcie, a my teraz przechodzimy do odcinka.
Jefe przesyła 5 zł. Elo Nitrus, jeśli faktycznie na wro masz plastik, a nie temat, to mogę coś pomóc. Pozdro mordo.
Jaki kurwa plastik? Co? Kto? Co? Nie czaję.
Na pierwszym zdjęciu widzimy naszego youtubera ubranego w hoodie od marki 7 More 7, z tego co wiem, jest to jego marka i
O tak!
Dokładnie.
ta bluza kosztuje 219 zł. Ma również buty, jest to kolaboracja Off-White, Nike Air Jordan 5 w kolorystyce Black, 969 zł, resell około 3000 zł.
A zauważyłeś, gdzie on jest na tym zdjęciu?
No to jest Rio. Rio de Janeiro.
To jest Jezusek.
Dokładnie tak. Przechodzimy do drugiego zdjęcia i tutaj widzimy Nitro w t-shircie od Off-White'a. Widać, że ta marka mu się podoba i z tego co wiem ma sporo rzeczy właśnie od Off-White'a.
Zdecydowanie.
Retail tego tisa wynosi 265 euro, czyli jakieś 1200 zł.
To Sandra mi kupiła kiedyś.
Widzimy tutaj również spodenki od 7 More 7, 119 zł. No i buty Nike Air Vapor Max Plus, całe czarne, 899 zł i wspomnę, że z tego co wiem Nitro ma jeszcze dwie inne kolorystyki tego modelu.
Na kolejnym zdjęciu ma na sobie kurtkę marki Moncler w kolorystyce białej. Cena to 1050 euro, co w przeliczeniu nasze daje 4750 zł.
O kurwa, jak drogo.
Spodnie są to joggery, znaleźliśmy je w amerykańskim Walmarcie i
Co? Znaleźli je? O kurwa, ale jaja. 5 lat. Ale jaja kurwa, ty, jakie typy mają ten? Jak typy ogarnęły? No to już przynajmniej wiecie.
są wyprzedane. Cena to 19,99 dolców, co nam daje 75 zł.
No.
I tutaj taka ciekawostka, bo właśnie wczoraj odpaliłem streama Nitro, jak składał klocki Lego i miał te spodnie na sobie.
I miał to?
I co chwilę leciały dodaj ten skąd te spodnie, ja się już denerwował, bo wiesz, bo mówił, że chyba nie pamięta.
Tak? A. Aha.
Tak mi się wydaje. No to jak ktoś trafił na ten film, to ma w końcu odpowiedź na to pytanie.
Tak, nie będzie nawet link w opisie do nich, choć są wyprzedane.
Tak, no link będzie, ale tych spodni już raczej nie kupicie, one są już wyprzedane wszędzie.
Ale nazwę na pewno będziecie mieli.
A tak jak Dominik wspomniał, znaleźliśmy je tylko na amerykańskim Walmarcie.
No i buty są to Yeezy Boosty 350 V2 w kolorystyce Cream White. Standardowo cena jak wszystkich Yeezy Boostów 899 zł. Resell, czyli z drugiej ręki, aktualnie kosztują jakieś 1300 zł.
Na kolejnym zdjęciu mamy bluzę od 7 More 7, ponownie, no często chodzi w tej marce, no bo to jego marka.
Trzeba reklamować.
Tak, 219 zł.
No i buty to Nike Air Force 1 i to
A spodnie nie wiedzą, jakie to Balenciagi są.
są całe białe Air Force'y, tylko że to jest akurat custom. Możemy na nich zobaczyć. Na jednym bucie mamy Pikachu, a na drugim Charmandera? Nie, jak on się nazywał?
Tak.
Już.
Charizard?
Charizard to był ten duży.
Nie, to był ten ostatnia ewolucja.
Te spodnie kosztowały 3000 zł z Balenciagi. Serio. Ja wam to znajdę. Gdzie? 3150 zł. Ja tak powiem wam szczerze, nie, że się chciałem pochwalić, ale kupiłem przez przypadek kiedyś. Teraz też powiem, jak można kurwa coś kupić za 3000 przez przypadek. Bo ja robiłem coś takiego, że wchodziłem do sklepu i sobie tak przeglądałem i nie wiem, powiedzmy, że to mi się podobało, to robiłem dodaj do pana koszyka i tak dodałem parę rzeczy, a potem kasowałem zazwyczaj z koszyka, bo nie wiem, wybierałem 40 rzeczy, a potem kasowałem 38 i zostawały dwie i ten. Więc no.
Tak, tak.
To jest Charmander.
Ogólnie cena czystych Air Force'ów jedynek wynosi 419 zł. Niestety nie wiemy, kto wykonał ten custom, ale jeśli ktoś z Was oglądających wie, to napiszcie komentarz, a my po prostu damy tam serduszko, żeby więcej osób to widziało.
Dobra, na kolejnym zdjęciu The Nitrozyniak z dziewczynami na swojej furce.
Tu też są te buty.
Czapka Gucci 270 euro, czyli 1200 zł.
Kurwa, jak ja jestem bogaty.
Hoodie, kolejny raz 7 More 7 jest wyprzedana i aktualnie niedostępna. Oraz buty Balenciaga Triple S 4250 zł. Jest to kolorystyka czerwona.
Na kolejnym zdjęciu jest dosyć bogato, że tak powiem. No, t-shirt jest od marki Bluedist, którą kojarzę, bo zresztą mam też t-shirt od nich jeden. Możecie go kupić za 159 zł. Myślę, że jest bardzo oryginalny.
Nie jest oryginalny.
A dalej widzimy na tym zdjęciu zegarek Rolexa. Jest to model Submariner. 7800 euro, co daje w przeliczeniu jakieś
Kurwa, więcej po 48 teraz są. Bo, znaczy, może tyle w sklepie kosztuje, ale trzeba czekać na niego 2 lata. Patrzcie. Submarine no date. I teraz tak.
Filtruj. Stan zegarka. Gdzie to kurwa jest? Nie, ogólnie strasznie, strasznie w górę poszły te Rolexy. Bo tu będą też jeszcze używki rosnąco. I pewnie będą... No... Coś, co nie jest Stanami Zjednoczonymi, tylko Europą. To może w lokalizacji. Europa. No, a tu jest używka i pewnie bez papierów. Bez oryginalnego pudełka, bez oryginalnych dokumentów. 30-letni zegarek. Ogólnie nowe te teraz kosztują po 48 nawet, no.
35
Ja płaciłem za niego 42.
tysięcy złotych, więc no jest grubo.
Na następnym zdjęciu Nitro ma hoodie marki Balenciaga, model Crew Hoodie, 3300 zł.
Dalej mamy kolejną bluzę od Off-White'a i to właściwie jest takie hoodie z naszytym teasem.
To też od Sandry dostałem.
Ten tease jest przyszyty właśnie chyba tak tutaj od góry przy kołnierzyku gdzieś do hoodie i on kosztował okolice 1300 zł. Niestety już nie mogliśmy znaleźć w żadnym sklepie dostępnych, więc też nie jesteśmy pewni w 100% co do ceny, ale to właśnie okolice 1300 zł takie powinny być.
Też od Sandry to dostałem, no.
No te hoodie akurat z tą przyszywaną koszulką nie podobają mi się zbytnio.
Szczerze mówiąc,
Jefe przesyła 5 złotych. W tramwaju coś przez komorę wrzucales, że plastik był jaranet. Jeśli to nie ty, to masz sobowtora z identyczna maską. Ten śmiech wszędzie poznam.
A, panie Hefe, to nie, ja tramwajem nie jechałem, kurwa, nigdy. Chyba. Tak ostatni raz tramwajem to chyba jechałem z 15 lat temu, tak szczerze. Bo albo mieszkałem w miejscu, gdzie nie było tramwajów, czyli w Hiszpanii, a jak wróciłem do Polski, to nie było mi dane pojechać tramwajem. Więc to nie ja. To hoodie ponad dwa kafle? No też mi się tak wydaje. Ogólnie koszulki za 1300 są sofa.
też mi się nie podobają.
Za to na następnym zdjęciu już jest item, który na pewno nam i wszystkim oglądającym się spodoba. <laughs> Szlafrok marki Versace, 390 euro, 1750 zł. Kolejny pojedynczy item to bluza marki Supreme z kolekcji Fall Winter 2019, $160 tyle wynosił retail, aktualnie z drugiej ręki to koszt około 1000 zł.
No, ta bluza ma naprawdę fajny haft też na plecach. Teraz wyświetlimy Wam screeny albo fragmenty z odcinka, gdzie Nitro pokazywał kolekcję swoich bluz i oczywiście zapraszamy do obejrzenia, tam się dowiecie sporo rzeczy, a część z nich dla osób, którym nie chce się oglądać, powiemy teraz. I na początek widzimy bluzę od Supreme, jest to crewneck w takim niebieskim kolorze. On był w sezonie Fall Winter 2018, I aktualnie trzeba dać okolice 3000, no poniżej 3 koła też powinniście dorwać taką bluzę, z drugiej ręki oczywiście. Możemy też na tym odcinku zauważyć buty, w których Nitro siedzi i są to Adidasy Yeezy Boosty 350 w kolorystyce zebra, według mnie to jedna z najfajniejszych kolorystyk.
No była reedycja, nie?
Retail, tak, retail oczywiście, słucham jeszcze raz?
No zajebiste.
Była reedycja.
Były chyba nawet dwie reedycje, wiesz, tych
Mhm.
No.
albo i trzy, to już się pogubiłem. Pamiętam, że na StockX, jak była pierwsza reedycja,
A to jest bluza, to ja wam też tutaj powiem, to jest bluza z Hillsa. Kiedyś kupiłem bluzę z Hillsa za... Nie wiem, kurwa, wyszły te bluzy z Hillsa, szare i ktoś to sprzedawał i powiedziałem, że chyba mu dam 4 albo 5 stów i kupiłem tą bluzę i w niej trochę pochodziłem, a potem stwierdziłem, że mi nie pasuje do twarzy.
to tak, to właśnie jak się sprzedawało, to wybierało się, czy to jest ta wersja z pierwszego stoku, czy z drugiego, bo one się trochę różniły.
Zrobili chyba drugą wersję. Na sprzedaż. Pierwszego czy drugiego.
A to też mi, kurwa, coś mi to mówi. Tylko ciężko mi strzelać. A, i tu jest jeszcze MacBook, a tu jest chyba pan iPad.
Aha.
W sensie różniły się tym, że wydawało mi się, że podeszwa była mniej zżółknięta od początku, tak minimalnie mniej, i były też trochę twardsze, ten materiał
Mhm. Mhm.
Ogólnie te zebry, które były na tym odcinku, to są pierwsze Yeezy, które kupiłem. Kurwa, albo z 2,5, albo z 3,5 tysiąca za nim dałem. Ja pamiętam, że siedziałem w domu. Sam wtedy byłem, bo Sandra chyba była w Hiszpanii. Jakoś tak. I znalazłem na Allegro, <clears throat> że ktoś to sprzedawał. <clears throat> Ja wtedy nie wiedziałem jak ten. Ja nie wiedziałem jak się kupuje takie rzeczy, ale mi się te buty gdzieś zobaczyłem te buty i zacząłem ich szukać. Potem przeczytałem, że one są limitowane i znalazłem ich na Allegro. No, ziomek z Wrocławia był i pojechałem i kupiłem od niego z rączki do rączki. Wrzuciłem te buty na Instagrama i ludzie mi pisali, że one są fejkowe. I jest taki Instagram, chyba Yeezy Mafia się nazywa. I oni tam robili legit checki za 10 euro i kupiłem tego legit checka i się okazało, że są legitne. Więc no. Taka historia.
był twardszy.
A potem jakoś tam zacząłem czytać, czytać, czytać i się dodałem na High Society.
Miałem zarówno i tą wersję, i tą w rękach i według mnie troszeczkę ten materiał taki jakby wydawał się twardszy i wydaje mi się nawet, że trochę inaczej fitowały.
Mhm.
Że te pierwsze były bardziej luźniejsze, a te drugie trochę mniej. No ale nieważne. Retail oczywiście 899 zł, a aktualnie resell to jakieś 1200 zł. No bo już było sporo restoków, więc te ceny pospadały. Na tym odcinku możemy zobaczyć jeszcze inną bluzę od Supreme, hoodie czerwone. Aktualnie kosztuje około 4000 zł. Ma tu oczywiście Nitro jeszcze kolejne hoodie, box logo od Supreme, ale już też nie będziemy tak po kolei wszystkich wymieniać.
Co?
Na kolejnym filmie tym razem Nitro wymienia buty i teraz skupimy się na kilku ciekawych parach.
O!
Pierwsze z nich to kolaboracja Travis Scott, Nike Air Jordan 1.
Z Travisem.
Około 6000 zł jest to cena, którą teraz musicie zapłacić z drugiej ręki. Następny model Balenciaga Triple S, ten model się powtarza po raz drugi. Tu już jest w innej kolorystyce, różowej. Cena taka sama, 4249 zł. Następna para to Gucci Ace, 540 euro. Są to trampki w kolorystyce czarnej. W przeliczeniu na nasze 2400 zł. Na innych ujęciach można zobaczyć jego wszystkie Yeezy Boosty 350. Ma ich łącznie 6 par. Retaile za oczywiście, tak jak wcześniej wspominaliśmy, wszystkich wynoszą 899 zł, a z drugiej ręki, jak wiadomo, trzeba dać trochę więcej.
Przechodzimy teraz do ostatniego zdjęcia w tym odcinku, jeśli chodzi o Nitro.
To jest dobre.
I tutaj wyróżnimy, tak, to jest zdjęcie sprzed ponad 2 lat chyba.
To jest chyba jakieś stare zdjęcie, co?
I tu wyróżnimy dwa itemki. Pierwszym z nich jest t-shirt od Supreme Prodigy Tee, sezon Spring Summer 2018. Wiadomo, że zamawiając do Polski trzeba jeszcze jakiś tam podatek dopłacić na Supreme i wychodzi tam ponad 200, no ale to nieważne. Jeśli chodzi o resell, to praktycznie na tym tisie go nie ma. No i mamy tutaj też buty. Kolaboracja Off-White'a z Nike na modelu Jordan 1
To kupiłem od Filipa z Zoology kiedyś za 6 koła. Jak wyszły.
w kolorystyce Chicago. Chyba taki jeden z najbardziej hype'owych butów od Off-White'a. Cena wynosiła jakieś 750-800 zł, już nie pamiętam dokładnie, ale jeśli chodzi o aktualny resell, no to jest na poziomie mniej więcej 15 tysięcy złotych. To też bardzo dużo, tak, bardzo dużo i bardzo dużo też zależy tutaj od rozmiaru, bo niektóre rozmiary najzwyczajniej w świecie są tańsze, a niektóre są droższe.
No to już kosmiczna cena. Na sam koniec mamy fit widza. Jeśli chcecie, żeby wasze zdjęcie znalazło się w ficie widza, wrzucacie swoje fotki na Instagram z hashtagiem TeamButgra. Wybierzemy oczywiście najlepsze według nas. Wrzucamy te zdjęcia na naszą grupę i tam się odbywa ankieta albo i 3.
3.
Co sądzisz o tym ficie?
Byłem zaskoczony przede wszystkim, że on w ogóle wygrał ankietę, bo oprócz niego były takie... Jeden był taki ficik bardziej streetwearowy, a ten ficik jednak jest taki bardziej
Mi się takie buty nie podobają. I w takiej kurce też się nie widzę. I w sumie... No mi się nie podoba, nie? Ja wiem, że to takie, że to modne jest takie, że spoko, że ziomek jest dobrze ubrany, ale mi się nie podoba. Ani mi się buty nie podobają, ani mi się czapka nie podoba.
Spodnie też takie, kurczę, troszkę tak, no ale wiadomo, że pod buty, no źle ubrany nie jest, nie? Ale mi się nie podoba na przykład. Ja lubię, jak buty wyglądają jak cegły do nogi, to bo ale to nie każdemu się poda. No tylko, że no ty chodzisz kurwa w takich tych, bo masz 1,50 m Olimpia. No.